To pancerz na ramiona i nogi. Pamiętaj jednak, że ma wadę. Nie będziesz mógł na niego założyć ładunku. Zdecyduj, na czym ci zależy.
Pamiętaj Sam, kiedy zegar tyka, szybkość jest najważniejsza. Przejrzyj sprzęt i weź tylko to, czego potrzebujesz, żeby jak najszybciej dotrzeć na miejsce.
Zlecenie przydzielone. Aktualne dane przesyłki. Limit czasowy. Użycie broni dozwolone.
Lepiej już pójdę.
Sam podejrzewamy, że naraziłeś się lokalnym terrorystom. To dawne muły, które stały się jeszcze gorsze. Kradzież ładunku już im nie wystarcza. Teraz upajają się chaosem i destrukcją. A ty odmówiłeś im tej przyjemności. Przypilnowałeś ładunku. Świetna robota. Obawiam się, że jeszcze nie raz ich spotkasz. Bądź czujny, co?
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładunek zgodny. Dziękuję.
Odkażanie Porter. Dane zgodne. Witaj, sam Porter Bridges.
Stokrotne dzięki. Teraz nasi lekarze bez trudu mu pomogą. Ratujesz nam życie. Nie wierzę, że już tu dotarłeś. Uważaj tam na siebie. Nie możemy stracić takiego zawodowca jak ty. Tak w ogóle to nie był wypadek, tylko atak. Ktoś podłożył ładunek wybuchowy do jednej z paczek. Zasrani separatyści myślą, że ten teren należy do nich i może niedługo będzie. Przecież każdy z nas mógł wziąć tę paczkę. Kurwa. Musimy wzmocnić nasze systemy bezpieczeństwa. Przynajmniej tym razem obyło się bez ofiar. Dziękuję, Sam. Serio. Słyszałem, że masz nas włączyć do sieci chiralnej. Myślisz, że sygnał tu do nas dotrze? Mam taką nadzieję. Spróbujesz? A?
Sam. Z pomocą sieci chiralnej zdobyliśmy eksperymentalne dane, które powinny popchnąć do przodu nasze inicjatywy związane z badaniami. Tak się składa, że już dokonaliśmy przełomu, który można zastosować w programie broni. Hematopociski, amunicja przeciwko wynurzonym, wykorzystująca unikatowe właściwości twojej krwi. Powinieneś jednak pamiętać, że z każdym kolejnym strzałem będziesz tracił niewielką ilość swojej krwi. W pewnych sytuacjach powrót do konwencjonalnych naboi może być korzystniejszy. Więcej szczegółów znajdziesz na liście wyposażenia, które możesz stworzyć.
Udało się? O, rany, co za ulga. W końcu będziemy mieli dostęp do informacji. No i będziemy mogli szybko dać znać, jeśli wpadniemy w kłopoty. Nie wiem, jak ci dziękować.
Dobra, Sam. Teraz możesz już iść prosto do węzła górskiego. Ostatni odcinek będzie najtrudniejszy. Przed wyruszeniem odpocznij w kwaterze i przejrzyj sprzęt.
Amelie!
Hicks i jego ludzie tu są. Dotarli do węzła granicznego. Nie mam już drogi ucieczki. Nikt nie przeżył, zniszczyli miasto. W ruinach roi się od wynurzonych. Są wszędzie.
Nie masz kipu.
Udało mi się wymknąć i z tobą skontaktować. Być może ostatni raz tak rozmawiamy. Chcę, żebyś wiedział, że nic mi nie jest. Póki co. Obiecaj mi, że rozbudujesz sieć chiralną. To nasza jedyna nadzieja. To moja jedyna nadzieja. Kiedy skończysz, razem wrócimy na wschód.
Amelie, gdzie jest twój kipu?
Sam. Będę czekać na ciebie na plaży.
Jeden biogranat, zero.